Cześć ludzie, z tej strony Kamek i dzisiaj chciałbym wam zaprezentować, jak przenosić pliki z jednego dysku na drugi w Epic Games. Jest to dość łatwy sposób, jeśli go obejrzycie to do końca. Pokażę dziś, wam dzisiaj na plikach Among Us, ale możecie zrobić to z każdą inną grą. Więc początkowo mamy Among Us na jednym dysku. Chwila, który to jest plik? To jest ten. O. I tutaj mamy e, Among Us. I chcemy przenieść go na dysk S S D. Więc tworzymy nowy folder, aby ukryć Among Us. I tak. Epic Games chcemy uruchomić. Musimy zweryfikować. I teraz anuluj instalację. Gra i ją odinstalowujemy. Tak. I teraz chcemy ją zainstalować. I teraz wybieramy naszą lo- nową lokalizację i chcemy ją zainstalować. Wybierz folder i zainstaluj. Tak. I czekamy, aż Among Us zacznie się zainstalować. I, czek- i wyłączamy go przy rozpoczęciu instalacji. Teraz wchodzimy w nasze eksploratory plików i w naszym nowym folderze gra Among Us jest teraz, przenosimy ją do tego. Czekamy, aż się przeniesie. Jak się przeniosła, mamy ją tutaj. Teraz to możemy usunąć, tu usunąć i bez pobierania Among Us będziemy go mieć. Teraz poczekać trzeba, aż gra się zweryfikuje. Tutaj o. I mamy ją na dysku bez instalowania ponownie. Tylko trzeba pamiętać, żeby utworzyć nową lokalizację, gdzie chcemy znajdować pliki, zanim je przeniesiemy. A poza tym zapraszam Was na naszego Discorda Koparki, link w opisie. Dziękuję.